Witam serdecznie na kanale ABCWiedzy. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wyczyścić filtr, a właściwie dwa filtry w suszarce Candy Grandovita. Mój model to jest dokładnie taki, jak tu widać. Jest to bardzo prosta czynność, każdy z Was może to wykonać. Takie filtry należy czyścić co jakiś czas. Ja to robię średnio co dwa suszenia, żeby suszarka po prostu sprawnie chodziła. Więc tak, najpierw wyczyścimy sobie ten tutaj filtr podstawowy. Wyjmujemy go. To jest bardzo proste. I tutaj trzeba wszystko wyczyścić. Zobaczcie, ile tu się nazbierało różnych takich nieczystości. To wszystko by było po prostu na ubraniach, gdy się po prostu pierze, nie suszy tego. Tu weźmiemy wszystko to, opróżnimy. Ja sobie tu jeszcze dokładnie to wszystko odkurzę. No a jeszcze tutaj tu coś zostało, jakieś drobne śmieci. To wyczyścimy. O, jak widać, on już jest całkowicie czysty. I to teraz po prostu analogicznie, tak jak wyjmowaliśmy, wkładamy tutaj. O, ja jeszcze sobie tutaj też odkurzę. Zajmiemy się tutaj tym filtrem przy wymienniku ciepła. Tu najpierw musimy zdjąć pokrywę, delikatnie naciskając ten metal, ten plastikowy element i popychając do siebie. O, tak.
I tutaj teraz, tutaj widzicie, jest taka pokrywa i są takie plastikowe zasuwy. Je wszystkie trzeba po prostu odblokować. Tak, odblokowujemy to, każdą. I teraz praktycznie tutaj pociągamy, filtr wychodzi sam już. O. I tutaj jest taki plastikowy element. Pociągamy to do siebie i wypychamy i to praktycznie wychodzi. I mamy następny filtr. Proszę zobaczyć. Zobaczcie, ile tu się nazbierało, jaka warstwa brudu. Wszystko to jest z ubrań. To również zbieramy. Tak. Weźmiemy sobie to na bok. Proszę, ile brudu. Odkurzymy sobie teraz. I tutaj jeszcze na drugiej stronie, jak widać, jest taka gąbka. Ona jest tutaj, jak widać, na takie dwa plastikowe elementy przyczepiona. To po prostu wyciągamy. O, odkurzymy znowu sobie. Tutaj jak widać, o, tu jest ta strona, ona jest w miarę czysta. I ta tutaj też, jak widać, troszkę się zebrało takich różnych nieczystości, więc to weźmiemy sobie grubsze, też ściągniemy ręcznie. Ok. No i teraz jeszcze możemy odkurzaczem po prostu poprawić to.
Wszystko.
No i ten element z gąbki mamy już właściwie wyczyszczony. No, tu jeszcze coś zostało, poprawimy. Teraz zakładamy analogicznie, tak jak ściągaliśmy. O, tak widać, no te dwa elementy plastikowe, tu są takie otwory. Tak. Tak, wszystko tu jest ułożone. Tutaj druga część. Tu też sobie troszkę jeszcze odkurzymy, bo widzę, że jest trochę śmieci, nieczystości różnych. I również zakładamy. Tutaj jak widać są takie dwa otwory i to musimy dopasować tą część filtra. Tak jak widać tutaj też są takie dwa elementy wystające, więc to dopasowujemy po prostu tutaj. Tak, o, w ten sposób. O, tak jak widzimy, jest już na swoim miejscu. Tu jeszcze odkurzymy też trochę. Jak widać, mamy tu już wszystko czyste, więc możemy założyć nasz filtr. Wkładamy go. To jest bardzo proste. Tutaj jest nawet takie oznaczenie up, góra, czyli to po prostu jest góra tego filtra. Tak wkładamy to. Wkładamy. I teraz te wszystkie zasuwy tutaj przytrzymujemy. Trzeba z powrotem zasunąć po prostu.
O, teraz. W ten sposób. Jak widać, to już jest porządnie umieszczone. I na koniec bierzemy naszą tą pokrywę plastikową. Również tutaj, jak widać, są takie otwory. Dwa. I tym elementem tutaj plastikowym również dopasowujemy to tutaj i wkładamy. Tak, i teraz dociskami powinno to wejść bez problemu. O! Słyszymy taki trzask, to już jest wszystko w porządku. No i właściwie mamy filtry w naszej suszarce wyczyszczone. I to by było na tyle. Dziękuję i zapraszam do następnego filmu. Cześć!